Lonża w grze przed premierą. Zarąbisty lifehack na obóz westernowy, który powinniście znać koniecznie. Jest już znana data dodania nowych Mustangów. Siemaneczko, z tej strony Kazumi i zapraszam Was do obejrzenia mojego materiału. Na wstępie pozdrawiam moich wszystkich wspierających. Wy również macie możliwość do tego grona dołączyć. A oprócz tego zapraszam Was do opisu. Koniecznie odwiedźcie moje media społecznościowe oraz dołączcie na serwer na Discordzie. Ale również nie zapomnijcie o łapeczce w górę, subskrypcji, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, a jak zasubujecie, to nie pożałujecie. I jeszcze o zostawieniu dzwoneczka, żeby być zawsze na bieżąco. A teraz, moi kochani, przechodzimy już do materiału i Wam już tłumaczę, o co chodzi. Generalnie mamy już spoilery Next Up in Jorvik, a dopiero w sumie co było jedno, a już mamy drugie. Wobec tego pierwszy obrazek, czyli jest to 2 sierpnia, ukazujący jakiś tam nowy pewnie wyścig, coś tego typu. Natomiast, moi kochani, 9 sierpnia będziemy mieć już nowe Mustangi. Na tym fragmencie dokładnie widać Mustangi i ich 7 umaszczeń. Serio, mega nie mogę się doczekać, bo tak mega czekam na te Mustangi. Kto z Was czeka na nowe Mustangi, zostawia koniecznie łapencję w górę. 16 sierpnia później znowu jakiś wyścig, coś tego typu. 23 sierpnia jest jakimś zadankiem z Alex, tak jak widzimy. Natomiast 30 sierpnia prawdopodobnie będzie kontynuacja fabuły, ewentualnie w tej czwartej będzie, no bądź też i w tej piątej. Także tak to mniej więcej będzie wyglądać. I nowe Mustangi będą 9 sierpnia. Kochani, generalnie lonżowanie było teraz w tej aktualizacji pierwszej, a lonżowanie generalnie jest od drugiej aktualizacji tej westernowej. W którejś dzień po aktualizacji weszłam i faktycznie lonżowanie było i mega się cieszę, że ja to w ogóle nagrałam. Teraz, gdy to nagrywam i jest 8 lipca, a wy to będziecie widzieć 9 lipca, <laughs> no to chodzi o to właśnie, że chciałam nagrać jeszcze to lonżowanie, ale ten błąd jakby został już usunięty, czyli jednak był to po prostu błąd, który SSO usunęło i lonżowanie premierowo będzie teraz w środę, czyli 12 lipca. Ale serio, takie błędy oni popełniają ostatnio, że to jest szok. Naprawdę mnóstwo jest błędów, jak nie nowa postać, no to po prostu jakieś takie inne błędy. I z tym lonżowaniem, ja myślałam, że to lonżowanie jest po prostu, bo jest, a jakie jest zadanko z tym lonżowaniem będzie właśnie w kolejną środę, aczkolwiek zostało ono usunięte, jak widzicie, ja już tutaj nie mogłam tego kliknąć, a wcześniej mogłam. Oprócz tego mam dla Was bardzo fajny lifehack, który już tam krąży ogólnie w necie. Ja się dowiedziałam od mojej moderatorki. No i generalnie chodzi tutaj o to, żeby cały czas wilki nas omijały I byśmy mieli spokój. Czyli po prostu cały czas cuchniemy, jej. Będziecie śmierdzić, ale przynajmniej was wilki nie będą chciały dopaść. Także jak to zrobić? Musicie mieć portal z zadanek fabularnych, który jest tutaj w Eponie, przy tej opuszczonej posiadłości Dew. No i wchodzimy sobie do tego portalu, po czym zaraz z niego wychodzimy, ale jak już w nim jesteśmy, to zaczynamy śmierdzieć i to jest trochę dziwne, ale to jest taki właśnie lifehack. Teraz sobie z tego portalu wychodzimy i możemy cieszyć się tym, że wilki nas nie dopadną. Także idziemy na Rancho Starshine i tutaj już wam pokazuję dokładnie, że wilki totalnie, jak tylko nas zauważą, totalnie odpuszczają i po prostu <laughs> nie chcą już takiego śmierdzącego czegoś już totalnie. Powiem wam, że akurat na byka to w ogóle nie działa. Jak widzicie, tutaj jeszcze na początku miałam odstraszacz, więc to zadziałało, <laughs> ale zaraz spróbowałam jeszcze raz i rzeczywiście nie zadziałało. Ale oczywiście na niedźwiedzie, czyli te kolejne bestie, wszystko ładnie działa i wszystko jest C. Raz też wjechałam chyba w wilka po prostu i zabrał mnie na rancho, więc tak trochę nie wiem za bardzo, jak to działa. Czasem coś tam właśnie zadziała, a czasem nie. Ale generalnie lifehack zaliczony. <laughs> Polecam bardzo. Akurat jak wykopałam tą jedną skałkę i wilki szły w moją stronę i nawet do mnie podbiegł, to szczerze nic się nie stało. A niby coś tam właśnie jest tak, że też jak te skałki wykupujemy, no to tam niby te wilki nas tam mogą dopaść, ale jednak to się w moim przypadku nie stało. Więc to właśnie też jest takie 50-50, bo niektórzy mają tak i tak i tak i wiecie, jak to jest, nie? Ale generalnie lifehack jest zaliczony. No i żeby nie śmierdzieć, to po prostu trzeba wyjść z gry i ponownie się zalogować. I jeszcze mam takie dla Was info, że w sklepie globalnym aktualnie są spodnie Game Mastera Elwy. Kiedyś był kod na nie, ale teraz są w sklepie globalnym i możemy sobie je kupić. Szczerze, bardzo ładne spodnie. Nic dodać, nic ująć. Widzicie, te spodnie nie mają niestety żadnych statystyk, ale są tylko za 500 szylingów. Moim zdaniem się nawet fajnie prezentują. Te jeansy nazywają się po prostu wiadomość Star Stable Jeansy. Napisane, że mistrzyni gry Elwa miała wymyślić ciekawą nazwę dla tych spodni. Ale jej się to nie udało. To nic. I tak będziesz doskonale w nich wyglądać. Dajcie znać w komentarzu, czy też Wam się podobają. Dla mnie są mega w porządku. Takie ładne spodnie i prawie jak za darmo. Bierzcie je. Także moi mili, z mojego materiału to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie komentarz z Waszą opinią na temat tych rzeczy. Łapencję w górę również zostawcie, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. A ja się już z Wami żegnam i do następnego. Trzymajcie się.